Cześć kochani, witam Was serdecznie. Drugi dzień, niedziela. Znowu spinning. Teraz idziemy przetestować nową wędeczkę, którą wczoraj nabyłem. <clears throat> Niestety Krzysia nie ma, choróbsko go rozłożyło, ale będzie jeszcze nie raz możliwość nagrania wspólnie. Zobaczymy. Będzie wolne miejsce? Czy zajęte? Chyba jest wolne. Znowu fiszeweczka. Widzimy się na miejscu. Wędeczka to Mistral Atlantis 2,4 metra, wyrzut od 10 do 25 gram. Na razie fajnie się na nią wędkuje. Zobaczymy efektów. Oczywiście na gumkę rzucamy. Rybka coś się spławia. Coś ją też gania. Na tej fiszewce sporo zaczepów. Mógłby jakiś zębolek uderzyć. Trzymaj tak kciuki. Mam nadzieję, że poświęcimy dzisiaj tą wędeczkę. Mieliśmy jednego szczupaczka. Następny się spiął, ale centralnie przy trzcinach uderzył. I szedł w stronę trzcin, także myślę, nie miałby nawet szans, żeby go wyciągnąć. Wędeczka jak na razie spisuje się idealnie. Także jestem z niej zadowolony. Zakupy robione w Szarku w Elblągu. 94 zł. Niedużo. Dużo lepsza frajda jest. Fajnie pracuje.
Ale by mógł jakiś uderzyć znowu. Już prawie wszystko obrzucałem, zaraz zmieniamy miejsce. Idziemy w poszukiwaniu bandyty dalej. Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie wczoraj udało się trzepnąć szczupłego. No, 51 cm. Coś koło tego, no 52, 51. Polujemy dalej. Dzisiaj chodzi, bo jeden mi się spiął już wcześniej. Dosyć spory. Także mam nadzieję na następnego. Jak wspomniałem, niestety Krzysia rozłożyła choroba, a że nasz plan wędkowania spalił na panewce. A będzie jeszcze okazja, będzie jeszcze czas. Niech się chłop kuruje. Pogoda fajna, typowo szczupakowa, ale nie widać, żeby tu ganiało po tej części Fiszewki. Że no miejsca są jakie są. Jest ciężko z miejscami. Oczywiście opłaty pobierają, ale żeby jakieś miejsca zrobić, to nie ma komu. Oczekujemy następnego zębacza. Ojej, niestety na Fiszewce pech. Nic, tam gdzie wczoraj miałem dwa, tak dzisiaj nic. Jeden się spiął, ale to wcześniej, jak wam mówiłem. Idziemy na ten rów melioracyjny zobaczyć teraz. Może dzisiaj tutaj będzie lepiej. O, masakra. Dobra, w kontakcie. Kochani, powoli idziemy w kierunku domu. Jeszcze tutaj na Fiszewce trochę porzucamy. Jest kicha straszna. Uff.
Po tej stronie jeszcze nie wędkowaliśmy. Ale też coś myślę, że szału nie będzie z dojściami. <clears throat> Jak to Fiszewka, nie? Ojejku, jak tu się pozmieniało, to tragedia. W ogóle PZW o to nie dba. W ogóle. No zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Przelazłem już taki kawał drogi i nie ma gdzie zamoczyć kija. Kurde, tragedia. Aż się cisną przekleństwa na usta, no ale to nic nie zmieni. No, to jest miejsce na ryby. Masakra. Idziemy, może coś znajdziemy innego. Mamy jakieś miejsce. Lekko spróchniałe. Porzucamy, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś się uda pizgnąć, bo już mam dosyć łażenia na dzisiaj. Parę kilometrów poszło. Przez te słońce to nawet nie widzę dokładnie, gdzie to leci. A tu tych lilii od cholery. Kapelonki już podgniły, ale przeszkadzają w wędkowaniu. Już myślałem, że jest uderzenie. Chociaż malutki albo okonek, no żeby cokolwiek dzisiaj złapać. Uff. Także, jak widzicie, nie jest łatwo. Jedno fajne miejsce, gdzie miałem taką zatoczkę kiedyś. Co jak brał szczupak, to tam stamtąd można było 3-4 wyciągnąć. To jest tak zarośnięte. Te kaktusy tam pływają. Tego syfu napłynęło. I jaka szana. Chociaż jeden, nawet nieduży. I tak cię wypuszczę. Daj frajdę. Ale ciężko będzie.
Wczoraj myślałem, że to nie jest dzień na rybę, ale dzisiaj to już w ogóle jest tragedia. Że próbujemy dalej, teraz jakiś seledynowy wjechał. Seledynowe kopytko, ale ani puknięcia. Tylko pełno zaczepów. Żałuję, że tego rano nie wyciągnąłem szczupaka. Była kłoda taka. No i co z tego, że tu miejsca fajne są jak roślin od cholery. Ale nie ma co narzekać, no. Ważne, że jest gdzie porzucać. Puść! Puść listku. Chodź, szczupaczku. Szczupak, okoń, obojętnie co. Oby coś pobrało. Na razie szału nie ma. Albo to roślinka była, albo było uderzenie. Teraz to roślina, ale wcześniej takie coś, takie. Takie japońskie, jako takie. Ja wam po prostu pokazuję, jaki jest dzień z życia wędkarza. Nie tak jak niektórzy jeżdżą. O, karpi tyle nałapał amurów i w ogóle. Nie wiem, jak im to się udaje. Wiem, że to na prywatnych stawach komercyjnych. O, teraz było uderzenie. A że kolorek coś mu odpowiada, bo czysty jest. Próbujemy dalej. Może jest tego tam więcej. Jest i nadzieja, jest optymizm. No, na rybkach trzeba być optymistą, jakby nie patrzył. No ten wiaterek trochę niepotrzebny jest. No, to już był zaczep. No, bez wiaterków wiem, że są lepsze efekty. O.
Nie wiem, gdzie tu rzucać, żeby coś złapać. Amen. Ale nie mogę powiedzieć, no. <laughs> Jak na wędkę za 94 zł to jest naprawdę elegancka. Ale tu zaczepów po drodze ja piórkuję. Same lilie. Lilie, kapelony, jak to niektórzy mówią. No i chciałem nadmienić, że jeszcze 14 osób i będzie 100 subskrybentów na kanale. Co też mam w jakiś sposób zamiar to uczcić. Nie wiem, jakąś zasiadką na nockę czy coś. Nawet jak będzie zimno, to pójdziemy. Gdzieś może nad jakimś stawem wtedy. Może zastawno, na suma się nastawimy. Wędek sumowych nie mam, ale coś tam się znajdzie. I przede wszystkim, dlaczego nie wydaję dużo pieniążków na wędki, kołowrotki? Bo jak masz złapać, to złapiesz nawet na bambusa, na leszczynę. Także mi się wydaje, że to różnicy nie robi jaka wędka. No fakt, że są takie, które fajnie pracują, lepiej odczuwasz uderzenia. Ale jak masz wyciągnąć, ma ci chwycić, to i na bambusa złapiesz, no. Także nie warto przepłacać, jak to się mówi. Dobra, próbujemy dalej. Już jesteśmy coraz bliżej pójścia do domu, także już nawet godzina nie ta. Jest jakoś po 9, chyba 40, jakoś tak. Obiecujące stanowisko przed nami. Oj, pamiętam ja za dzieciaka. Dobrze, że tu jeszcze ktoś chodzi i ugniata to. Tutaj też sobie porzucamy. Zobaczymy, jak tu będzie. Ale syf zarośnięte. No i coś czuję, że gówno będzie.
Kochani, na dzisiaj kończymy wędkowanie. Także no lipa, no jeden się spiął rano i nic więcej. Pytałem się też różnych wędkarzy. Też nic. Pogoda nie za ciekawa. Nie ma co dalej siedzieć na tych rybkach. Pamiętaj, zostaw suba, jeśli się podobało, łapka w górę. No i co, jakiś komentarzyk mile widziany. Nadmieniam, że odpisuję od razu, także połamania do następnego. Jeszcze na koniec mówię sobie trochę porzucam. I takiego pięknego garbusa dorwałem. Na kopyto, zażar porządnie. Leci do wody. Nie wracam na tarczy. Lecz z tarczą. <laughs> Zawsze coś chapnięte.